Życie w zgodzie z filozofią sharing economy prowadzę od kilku lat. Z kilku powodów. Przede wszystkim z przekonania filozoficznego, dlatego że ja w ogóle z powodu przekonań głębokich, przemyślanych przekonań filozoficznych robię wszystko. Nie postępuję w swoim życiu dlatego, że tak się postępuje. Mówię o czymkolwiek, o jakichkolwiek wyborach, ale dlatego, że pewne rzeczy uważam za słuszne. Moim zdaniem przyczyną wielu nieszczęść, takich jak depresje, frustracje, poczucie bezsensu i pustki, uzależnienia, agresja, przemoc domowa, jest przede wszystkim szalony pęd do posiadania i frustracje z tym związane. Związane z niepowodzeniami lub też z powodzeniami, które są okupione zdecydowanie zbyt wysokim kosztem. Przepracowaniem, brakiem czasu dla bliskich, brakiem czasu dla siebie, poczuciem, że żyje się nie swoim życiem, a życiem swojej firmy. Jest się właści- nie właścicielem, tylko własnością swojego szefa. Że dla pieniędzy robi się to nie to, co chciałoby się robić w życiu i ma się poczucie po prostu utraty swojego życia, co z tym idzie sensu. Materializm jest przyczyną powstawania wielu związków międzyludzkich. Tragicznych, dramatycznych, obrzydliwych związków, w których chodzi o to, ile partner może nam zapewnić dobra materialnego. Sami byliśmy w takich związkach. Więc dobrze wiem, o czym mówię. Poza tym bardzo mnie mierzi to, jak dużo rzeczy na świecie się marnuje. Robi się produkty, które są od razu postarzane, z zaplanowaną datą ich zepsucia, po to, żeby kupować, kupować, kupować. Podczas gdy nadal jeszcze całkiem dużo produktów da się naprawić, nie wydając na to chorych pieniędzy. Robert odniósł e, sukces na tym polu, naprawiając wczoraj pralkę. Całkiem nową. E, dało się. Może to było więcej szczęścia niż specyfiki produktu, ale udało się. E, Dwa to jest przekonanie nie filozoficzne, a przekonanie praktyczne. Znaczy ja pracuję z ludźmi, którzy są w większości wykluczeni społecznie. Nie są w stanie pracować normalnie ze względu albo na swoją fatalną sytuację życiową, w sensie międzyludzką, to znaczy często ofiary przemocy mają uniemożliwione wychodzenie do pracy, ponieważ toksyczni partnerzy wiedzą, że ich kapitałem jest zależność tej osoby od nich. I tu wracamy do materializmu, dlatego że tak, wszyscy mamy wbite w głowę, że potrzebne jest nam nie wiadomo ile pieniędzy na to, żeby przeżyć miesiąc. A to dlatego, że tworzy nam się sztuczne potrzeby. W, rek- w reklamach często są odwołania do szczęśliwego życia bądź do szczęśliwego związku. I z tych reklam wynika, że szczęśliwi nie będziemy, jeśli nie będziemy mieli partnera na przykład, a partnera nie będziemy mieli, jeśli nie będziemy mieli zadbanej każdej części ciała oddzielnie, kosmetykiem za kilkadziesiąt złotych, jeśli nie będziemy ubrani, jeśli nie będziemy posiadać tego, owego i siamtego. No ja wam powiem tak. Kiedyś wydawałam na kosmetyki dobre pięć siedem stów miesięcznie i byłam wówczas w nieszczęśliwym związku. I te kosmetyki nic nie pomogły. Teraz kupuję dwie puszki oleju kokosowego miesięcznie, szare mydło, mm. oliwa z oliwek raz na dwa miesiące, yy, czyli za jakieś pięćdziesiąt złotych mam kosmetyki na dwa miesiące i serio, żyję w szczęśliwym związku. Yy, więc tutaj coś się chyba nie zgadza, bo nie o to w życiu chodzi. Nie o to, co nam mówią w telewizji, nie o to, co nam mówią w reklamach. Oni nam to mówią po to, żebyśmy byli niewolnikami pieniądza i systemu. No i teraz tak, mamy nasrane w głowach, że potrzebujemy tyle kasy. Dodatkowo mamy nasrane w głowach, że dzieci muszą jeść danonki, jakieś bobofruty, inne porąbane kompletnie rzeczy. W czasie, gdy w ośrodku mieszkały dzieci, to ja czytałam składy tego, co one jedzą i piją. Makabra i masakra. To, co ja sobie gotowałam, było sto tysięcy razy zdrowsze, natomiast matki bały się. Bały się dawać dzieciom algi japońskie do picia, wolały dawać soczki, serio. Nie chciały jeść zup, który, znaczy nie chciały dawać dzieciom zup, które ja gotuję, a gotuję na przecierach robionych przez siebie, warzywnych i owocowych. To nie jest żadna filozofia, po prostu gotujemy normalnie zupę, tak, potem blendujemy warzywa i wszystko. Nie, one dodawały wegety, chociażby dlatego, że uważały, że inaczej jest niedobre, czyli karmiły dzieci glutaminianem sodu, cukrem i jakimiś tam innymi konserwantami, czy nie wiem, co tam jest w tych składach. Wydawały na to kupę kasy, podczas gdy moja zupa kosztowała, nie wiem, za porcję pięćdziesiąt groszy, to ich złoty pięćdziesiąt i była niezdrowa, więc wydawały również pieniądze na leki dla tych dzieci. Kolejne się pojawiają kwoty. I tak dochodziło do tego, że taka samotna kobieta z dzieckiem, mając dwa trzy tysiące, ona, no dwa tysiące, no była za biedna na to, żeby wynająć sobie i dziecku mieszkanie. Mieszkała w ośrodku. A szefowa ośrodka, czyli ja, przeżywa razem ze swoimi zwierzakami miesiąc za dwieście pięćdziesiąt do trzysta złotych. Jedząc zdrowo, dbając o swoje ciało i o swoje zdrowie. Oczywiście jak się zdarzy jakiś większy kryzys, typu sprzęt się popsuje, czy, czy mi się tak jak teraz rozwali kręgosłup, to trzeba dorobić pieniędzy. Ale generalnie ja jestem mocno bezkosztowa. Co mi to daje? Oprócz tego, że ja mogę otworzyć oczy swoim klientom na to, że nie muszą tyrać na te cztery pięć tysięcy miesięcznie, żeby żyć godnie, bo godność i możliwość godnego życia jest tutaj, a nie na zewnątrz. Wystarczy przejrzeć na oczy i nie dać się okłamywać, nie dać się manipulować. A dwa, ja mogę pracować jako wolontariuszka. I to jest bardzo ważne. Przy okazji odmówienia remontu kobiecie, która bezczelnie usiłowała nas wykorzystać, do tego, żeby jej wykończyć, żebym ja swoim chorym kręgosłupem i pracą jako wolontariuszka wykończyła jej mieszkanie na poziomie, za który się płaci niemałe pieniądze.
E, materiałami, e, które absolutnie nie mogą pochodzić z darowizn, nie mogą być używane. E, ona i, i oczywiście szczekający tłum, który, który zaangażowała, gdy jej odmówiłam, twierdzą, że ja zrobiłam przekręt. I rzeczywiście w sumie, myśląc, że do życia jest potrzebne cztery pięć tysięcy miesięcznie, można nawet uwierzyć, że ja próbowałam zbiórką zrobić jakiś przekręt. Otóż ogólnie ze zbiórek było czterysta pięćdziesiąt złotych. Faktycznie jestem w stanie za to dobrze przeżyć miesiąc. Więc mm, można podejrzewać, że umiałabym na tym skorzystać. Natomiast przeciętna osoba to chyba by to wydała w trzy dni. E, więc żaden to przekręt. Natomiast właśnie, ja dzięki swojej bezkosztowości jestem w stanie dorobić sobie miesięcznie pieniądze, które mi pozwalają utrzymać swoje potrzeby. Ewentualnie z działalności gospodarczej fundacji, czyli sprzedaży rzeczy używanych, które fundacja dostała po to, żeby je sprzedać, po to, żeby się utrzymywać, jestem w stanie kupić jedzenie i paliwo po to, żeby jeździć, i internet po to, żeby kręcić filmy, które pomagają raczej setkom osób, a nie pojedynczym sztukom. Po wszystkie te rzeczy z darowizn ja pojechałam sama. Samochodem, za który sama zapłaciłam na początku działalności fundacji. Jeździłam sama, bo to trwało rok. Zbieranie tego majątku. Sama też to wystawiam na Allegro. I z tych pieniędzy utrzymywałam ośrodek. Z tych pieniędzy utrzymywałam klientów, kiedy w tym ośrodku mieszkali, na tyle, na ile się dawało. Próbowałam zachęcać swoich klientów do tego, żeby sami sprzedawali rzeczy, które zebrałam, po to, żeby uzyskać jakąś niezależność ekonomiczną, natomiast to nie bardzo im pasowało, bo to wymagało wysiłku. Lepiej, żeby Ania to zrobiła, dlatego Ania przestała prowadzić ośrodek. I ten zgromadzony majątek wart kilka tysięcy, łącznie z fantastyczną darowizną, którą dostałam. Dostałam na działalność statutową, a nie na mnie. We wrześniu. Pozwoli mi i Robertowi spokojnie pracować nad tym, żeby odpowiadać na wasze listy, żeby indywidualnie się z wami spotykać, żeby do was jeździć, żeby kręcić filmy, ponieważ my potrzebujemy tylko kilku stów miesięcznie na to, żeby przeżyć i na to, żeby fundacja działała. Jasne, że każda darowizna wydłuża ten czas. Jasne, że chcąc na wiosnę stworzyć na mojej działce Miejsce do indywidualnej, nie powiem terapii, bo ja nie jestem terapeutką, yy, ale nie powiem też schronisko, bo to nie jest schronisko. Miejsce do tego, żeby indywidualnie każdy, kto potrzebuje więcej naszej pomocy niż jest jej w filmach i niż jest jej w korespondencji, a zapewniam Was, że my codziennie z kimś rozmawiamy. Często z niejedną osobą, tylko po prostu nie pokazujemy Wam wizerunku tych osób, tak? Natomiast z tego będą powstawały jakieś treści, gdy te osoby się zgodzą, chociażby artykuły. To jeśli ktoś będzie potrzebował kilku miesięcy, żeby dojść do siebie, czy kilku tygodni, czy kilku dni, czy przyjeżdżać regularnie na weekendy raz na jakiś czas, to na zasadzie sharing economy będzie można być u nas, być z nami i dojść do siebie w zintensyfikowanej formule. Na to będziemy się starać o grant. Hmm. Ponieważ żeby tam stworzyć warunki mieszkalne, to jednak już kasy jest trochę potrzeba. Ale znowu to nie będzie taka kasa rzędu setki czy na dziesiątki tysięcy, bo my myślimy inaczej. Mamy domek, w którym trzeba zrobić instalację, do którego trzeba zgromadzić jedzenie na zimę, bo tam się nie da wyjechać w zimę. Trzeba zgromadzić opał. Natomiast wykończymy go tymi rzeczami, którymi pogardziła kobieta, która zarzuca mi wykorzystanie. To znaczy chociażby sanitariatami, tak? Elektryką. Ja niestety sporo materiałów jej już oddałam, ale wierzę, że dacie nam następne. Nie po to, żebyśmy my stworzyli sobie majątek, ale po to, żebyśmy my mogli wyposażyć tam chatki hobbitów razem z osobami, które chcą sobie pomóc, uczestnicząc z nami w inspirowanym przez nas sharing. I będą mogły tam po prostu być. Bezpłatnie. My nie chcemy pieniędzy, chyba że komuś najłatwiej jest odwdzięczyć się nam pieniędzmi, wtedy jest ok. Ale równie dobrze to mogą być zbędne rzeczy, to może być czas, to może być wysiłek i to niekoniecznie na naszą rzecz, ale też na rzecz innych osób, które potrzebują korzystać z naszej pomocy. To, że dobro wraca, to jest banał, ale ja zauważyłam, że faktycznie tak się dzieje.
Nie ciągnę w swoją stronę od lat. Nie szukam swojego zysku. Ja szukam tylko i wyłącznie swojego sensu. Robię rzeczy, w które wierzę, do których jestem przekonana, że są dobre, nawet jeśli jestem osobą chodzącą pod wiatr, nawet jeśli są do mnie o to pretensje, jeśli są podejrzenia, że ja jestem jakąś aferzystką. Ja robię swoje. Czyli tworzę świat, w którego słuszność wierzę. Świat, w którym się jest, a nie się ma. A wówczas zawsze ma się tyle, żeby przeżyć. Żeby przeżyć godnie. Pod warunkiem, że godność to jest coś, co mamy w sobie, a nie ilość dóbr, którymi się otaczamy. Mamy też drobny pomysł, jak dorobić, teraz związany ze świętami. Mam nadzieję, że znajdzie się kilka zamówień pośród Was na starego pana. To jest ta maskotka, która od czasu do czasu się pojawia w naszych filmikach. O Jezu, jaki twardy, rozwalę sobie kręgosłup. No, nie dam rady. A właśnie, tak jak mówiłam, mam kompletnie rozwalony kręgosłup, więc walić, walić nie mogę. E, tak, na starego pana. To jest ta maskotka, którą y, widujecie czasami w filmach i na zdjęciach. Ten taki jakby krasnoludek. E, chciałabym ich stworzyć kilka przed świętami. Najlepiej na zamówienie, żebym miała pewność, że, że będzie odbiór. E, I kilku takich starych panów zapewni nam znowu możliwość działania ze skromnym życiem przez wiele miesięcy. Na swoją pracę zawodową, czyli nad rozkminianiem problemów. No w tym momencie to było też nad przenoszeniem ośrodka, tak? Czyli tego majątku pochodzącego z darowizn. Ale nad tą pracą taką intelektualną, czyli uczenie się, czytanie waszych listów, zastanawianie się, co wam odpowiedzieć, jak wam pomóc, na naszych rozmowach o indywidualnych przypadkach, na jeżdżeniu, odwiedzaniu, spędzamy po kilkanaście godzin dziennie jako e, dzielne i zapalone aspiki. Często tracimy kontakt z rzeczywistością i robi się z tego czasem nawet i dwadzieścia godzin na dobę. E, stąd Hmm. Stąd bez sensu byłoby chodzić do fabryki, podbijać karty o siódmej rano, bo by się nie miało już głowy do tego, żeby sensownie odpowiedzieć codziennie komuś czy kilku osobom, żeby w ogóle wymyślić coś mądrego, bo by się padało na ryj. Zresztą, jak widać, fizycznie też trochę pracujemy, bo to zapewnia wieczną młodość i radość ducha. Ale ja już chyba skończę rąbać, bo zaraz chyba stracę przytomność. Eee... Kończąc ten flow przy rąbaniu drewna, chcę Wam... O, przyszło Jadzia, poszło Jadzia. Chcę Was zachęcić do czytania o tym, czym jest sharing economy, do uczestniczenia w tym. O, przyszła szczeniaczka. Pokaż się, szczeniaczka. Pokaż się, szczeniaczka. Szczeniaczka i Jadźka. Jadźka się boi tych szczeniaków. Są cztery i są szalone i wielkie. Zachęcam Was do kontaktowania się z nami, jeśli w jakiś sposób bierzecie udział w sharing economy, jeśli korzystacie z wymiennika społecznościowego, jeśli korzystacie z udostępnia popilnuje chaty gospodarstwa, jeśli oddajecie za darmo, przyjmujecie za darmo rzeczy, jeśli szukacie takich osób jak my, u których chcielibyście się zaczepić na wiosnę i tworzyć po prostu coś, co de facto chyba jest komunizmem, to zapraszamy. Jeśli natomiast wydaje Ci się ofiara przemocy, osoba zmarginalizowana, osoba w ciężkiej depresji, zakładniku systemu, że takie życie, o jakim ja przed chwilą powiedziałam, jest czymś, czego może byś chciał, ale się boisz, to też zapraszam do kontaktu, bo już za pół roku będziesz mógł z nami spróbować. Jeśli doskwiera ci samotność, bezsens i masz trochę za dużo wolnej przestrzeni, to też się skontaktuj, powiemy ci, jak znaleźć sobie towarzystwo dzięki różnym kanałom sharingowym. To jest zupełnie nowa filozofia, która, znaczy nie, to nie jest zupełnie nowa filozofia, ale to jest pewna nowość w naszym społeczeństwie, które niedawno dopiero otrząsnęło się z pierwszego szoku kapitalizmu. I myślę, że to się będzie bardziej, coraz bardziej rozwijało. Tym bardziej, że jest związane i z nurtami ekologicznymi, i z nurtami psychologicznymi, które biją na alarm w sprawie tego, że świat oszalał.
Yy, tak, więc kontaktujcie się z nami. Być może uda nam się stworzyć jakąś sieć, a właściwie dołączyć się do kiełkujących sieci i pajęczynek ludzi, którzy uznają współdzielenie za lepsze niż handel, niż yy, agresywny kapitalizm. I może dzięki temu wiele tych osób, które piszą posty na grupach wsparcia, uciekłam od niego, nie mam gdzie mieszkać, albo odeszłabym, ale boję się, co będzie ze mną, zobaczą szansę na to, żeby przetrwać. Słuchajcie, ja założyłam fundację, nie tylko nie mając grosza. Yy, miałam odłożone pieniądze na wkład, ale zostałam całkowicie okradziona niemalże w dniu, w którym yy, sąd zarejestrował mi fundację. Mój były wyniósł z domu wszystko. Nie miałam samochodu, nie miałam jedzenia, miałam kilka starych dżemów. Yy, nie miałam pracy, miałam ciężką depresję, byłam rozhisteryzowana, przerażona i odcięta od ludzi. I postanowiłam, że ja i tak zrobię tę fundację, bo ona jest potrzebna takim kiciom jak ja. I dałam radę. Dzisiaj jestem w szczęśliwym związku. Mam jakiś samochodzik, mam gdzie mieszkać, yy, mam pracę, którą co prawda świadczę wolontarystycznie yy, raczej niż yy, odpłatnie, bo chcę. Nie bo muszę, a bo chcę. Bo wolę kasę przeznaczać na działania statutowe niż na, nie wiem w sumie na co, na głupoty. Przetrwałam, poznałam wartościowych ludzi, mam fantastycznego faceta, który zdecydował się żyć ze mną na tej zasadzie, co go kosztuje dużo wysiłku, ale daje mu dużo satysfakcji. Wcześniej było odwrotnie. Jestem szczęśliwa. Nie boję się niczego, nie boję się, co będzie, bo ja wiem, co będzie. Będzie niezależnie od wszystkiego tak, że ja sobie dam radę. I wy też możecie dać sobie radę. A ponieważ będąc w przemocy, czy będąc w długotrwałej depresji, w to nie wierzycie, to po prostu kontaktujcie się ze mną, a ja was będę utwierdzać w przekonaniu, że się da i pokazywać tysiąc patentów na to, jak przetrwać. A sposobów na dorobienie pieniędzy, nawet gdy macie komornika, drobnych pieniędzy, ale takich, które pozwalają przetrwać, oraz sposobów na oszczędzanie przede wszystkim, znam tysiąc. Bo byłam z takim pojebem, Żeby mieć na jedzenie, to musiałam się nauczyć zarabiać siedząc w mysiej dziurze. A potem byłam w takiej sytuacji, żeby utrzymać fundację, to musiałam się dowiedzieć o alternatywnych, a legalnych sposobach na przetrwanie wszystkiego, bo inaczej bym zdechła. Z głodu, zimna i załamania. To nie zdechłam. Jeśli ja mogę, to ty też. A ci powiem jak, jak tylko zechcesz.